Dokupiłem sobie trochę do modulara części Lego, więc będę go po prostu składał. A wyjdę sobie na plac zabaw. Na szczęście miałem kask. Mały update'cik. Mamy szafki, yy, pierwsze już jakieś meble, tutaj będzie łazienka i taki tarasik. Taki update'cik, zrobiłem sobie ściany, więc tak tylko Wam pokazuję. Ogólnie klatka schodowa jest mniej więcej gotowa, bo tutaj y, potrzebuję więcej po prostu białych klocków, bo będą na tych schodach. Później y, dokupię sobie takie płaskie, by były na tej obręczy i dokupię sobie tili, żeby były na podłogę. Zmiana planów tutaj będzie tak i trzeba by było to jakoś urządzić. Myślę, że go spoko wykończyłem, nie mam więcej klocków, ale mogę go pokazać cały. I tak się prezentuje ten modular. Myślę, że bardzo fajne są te krzesełka. Mówcie, czy wolicie speed builder, czy coś w tym stylu.